Hej, siema, z tej strony Hodowcy z Malopolski. Dzisiaj opowiem trochę o zmianach w hodowli i co się wydarzyło. Więc tutaj jest samiec, jak wiecie. Taką miskę wyciągniemy, taką wodę. Co powiedzieć, no tu wam pokażę, wygryzł 6 ranek i mu drutem przytegowałem. Ale niestety tak drutami stegowałem, ale i tak to wszystko druty pomasakrował, więc <laughs> nie wiem, co teraz mam zrobić. Pokażę wam to z innej perspektywy. Więc tak, pierwszą informacją jest to, że ta samica się prawdopodobnie okociła. Tutaj ma, da się ją głaskać, już tak, no nie da się głaskać. Tutaj ma tam gniazdo w tym budce, ale nie będę na razie rozkręcał. Wiem, że jest tak, wiem, że tak 4-6 sztuk, to bo wiem. Tutaj zjadła owies, wodę wypiła, więc trzeba jej nalać. Okociła się 17 maja, a jest 27, to mają 10 dni. To tak za 5 dni powinny wychodzić, więc zobaczymy, co to będzie. To ja sobie teraz pójdę po owiec dla niej, a wy sobie ją tu chwilę pooglądajcie. Okej, już jestem. Ja tutaj wsypałem. Teraz pójdziemy samcowi dać. A poczekajcie, to wodę jej przyniosę. Tutaj ją sobie pooglądacie, no może przyjdzie wcinać. Przyjdzie jeść owiec. Mieszankę zbożową.
Dobra, jestem. Teraz pójdziemy do samca. Sianka i za chwilę trochę dołożymy. Samcowi też. Więc okej, ja zaraz przyjdę. To jest samiec. Idę mu po mieszankę, bo on tutaj ma mokry trochę, to wywalę mu to. Aha, nie chce się mokro. Dobra, zaraz przyniosę mieszankę. Dobra, wodę tu mam dla niego. Idę po samicę. Okej. Dałem mu. Teraz damy im marchewkę. Chciałabym wam pokazać tutaj z takiej półeczki. Zrobiłem sobie takie trzymadełko na marchewki. Kupiłem całe tyle marchewek, taki cały worek za 5 zł od kuzynka. Pracuję tam na straganie, to mi spyta się, czy nie chce, to chcę. Powiedziałem, że chcę i mam połowę worku miałem takich czystych, a połowa po prostu miałem taki jeszcze z ziemi. O. One są normalne, to są normalne marchewki, tylko że tutaj coś pleśnieją niektóre. No, tutaj niektóre spleśniałe, ale to nic, to wyciągniemy, to spleśniałe, tu położymy na razie. Okej, to weźmiemy najpierw te, to weźmiemy, to weźmiemy i dla samic jeszcze jedną, jak jest o, młody to. Dla samca damy tą marchewkę. Samicy damy te marchewki. Samica już się nie boi, patrzcie, ona mi przyjdzie i je z ręki.
I po prostu je mi z ręki, nie? No fajnie. Dobra, położę je tu. I za chwilę się widzimy. Dobra, już jestem. Patrzcie, co samiec robi. Właśnie tu muszę tą dziurę zategować, bo on nie może uciec. Patrz. Dobra, tutaj położę telefon. Dam mu trochę sianka. O Jezu, gość, ziomek. Teraz przejdziemy do samicy. Dobra, samicę muszę trzymać ręką. Dobra, tyle styknie. Okej. To ja odniosę i się widzimy u samca, coś wam jeszcze powiem. Zdaje się. Ciotka tam siedzi z Bartkiem, no i ja zaraz przyjdę. Dobra, sorry, tata się pytał, co robię. Więc co? Chcę wam powiedzieć, że niektóre osoby się ze mną śmieją, bo się dowiedzieli, że mam mój kanał z Magdą, więc na przykład taka Anita Waligura, taka Ola Rysiewicz. I jedno, co mi tak zaskoczyło, to że moja koleżanka Patty pytała się, kiedy są filmiki, więc nie wiem, podoba jej się to, że nagrywamy. I pozdrawiam ją. Zapraszam na kanał Playpada i Rexona Star. Są moi koledzy z klasy. No i co? No i chcę wam podziękować za 23 suby. Chcę, żebyście w komentarzu napisali wytrwałem lub wytrwałam, żebym wiedział, że oglądacie całe odcinki. No i co? No i nic. <laughs> No i tyle. Dzisiaj jeszcze może jeden filmik wleci, więc trzymajcie się. No i piona.